2023 ogółem już teraz wynosi 27 162 111 zł 38 groszy, a na rok 2024 to jest 8 810 837 zł. W tym są dwa chociażby zadania inwestycyjne: przebudowa drogi powiatowej nr 3403 na odcinku Leśnica-Grzegorzew czy przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Turzynów. Kwoty planowanych dochodów i wydatków w 2023 roku wynikają z projektu budżetu powiatu na 2023 rok, natomiast w latach 2024-2030 oparte są na planowanych przez Ministerstwo Finansów wskaźnikach makroekonomicznych zakładających na tym etapie powrót do niskiego wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych. W roku 2023 i latach następnych mamy do czynienia ze spełnieniem wskaźnika spłaty zobowiązań określonego w artykule 243 ustawy o finansach publicznych. Panie i Panowie Radni, podsumowując, uprzejmie proszę w imieniu Zarządu Powiatu o zatwierdzenie projektu uchwały w sprawie nowej wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030 wraz z autopoprawkami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Bardzo proszę o odczytanie opinii stałych Komisji Rady Powiatu, w tym opinii Komisji Budżetu, Finansów. Bardzo proszę przewodniczącego pana Jarosława Sobańskiego o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów na posiedzeniu w dniu 22 listopada 2022 roku dokonała analizy projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata 2023-2030. Mając na uwadze przedłożony projekt, komisja stwierdza, co następuje. Założenia przyjęte do opracowania projektu wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego są realne i zgodne z wytycznymi podanymi przez Ministerstwo Finansów. Prognozowana sytuacja finansowa powiatu kolskiego spełnia ustawowe obostrzenia w zakresie zadłużenia, a wynik budżetu w prognozowanym okresie jest ściśle powiązany z przyjętymi założeniami do prognozy dochodów i wydatków. W związku z powyższym Komisja Budżetu i Finansów wyraziła pozytywną opinię o projekcie wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata 2023-2030. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Gospodarczej.
Komisja Gospodarcza na posiedzeniu w dniu 22 listopada 2022 roku w wyniku głosowania jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę teraz o odczytanie opinii przez przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pana Marka Marciniaka.
Dziękuję. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji na posiedzeniu pozytywnie opiniuje projekt budżetu powiatu kolskiego na 2023. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o odczytanie opinii Komisji Spraw Społecznych przez zastępcę przewodniczącego pana Mariusza Kozajdę.
Komisja Spraw Społecznych na swoim ostatnim posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała projekt wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030.
Dziękuję. Teraz proszę o odczytanie opinii Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa przez przewodniczącego pana Radomira Pioruna.
Komisja Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa pozytywnie zaopiniowała projekt wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030.
Dziękuję. I proszę jeszcze o odczytanie opinii Komisji Rewizyjnej przez zastępcę przewodniczącej pana Radomira Pioruna.
Komisja Rewizyjna na posiedzeniu w dniu 22 listopada 2022 w wyniku głosowania jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę teraz o odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej przez wiceprzewodniczącego Rady pana Mariusza Kozajdę.
Uchwała składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia 29 listopada 2022 roku w sprawie wyrażenia opinii o projekcie wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu, wyznaczony zarządzeniem nr 21/2022 Prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia 2 listopada 2022 roku w osobach przewodnicząca Zofia Ligocka, członkowie Renata Konowałek, Aleksandra Marszałek, działając na podstawie artykułu 13 punkt 12 i artykułu 19 ust. 2 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych, w związku z artykułem 230 ust. 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych wyraża o przedłożonym przez Zarząd Powiatu Kolskiego projekcie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2030 opinię pozytywną.
Uzasadnienie. Projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej WPF na lata 2023-2030 Powiatu Kolskiego został przedłożony tutejszej Izbie elektronicznie w dniu 15 listopada 2022 roku. Wydając niniejszą opinię, skład orzekający zapoznał się z następującymi dokumentami będącymi w posiadaniu Izby. Uchwałą budżetową na 2022 rok i zmianami do niej, projektem uchwały budżetowej na 2023 rok, uchwałami okołobudżetowymi mającymi wpływ na zadłużenie jednostki, sprawozdaniami budżetowymi sporządzonymi według stanu na dzień 31 grudzień 2021 i 30 wrzesień 2022. Projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej zawiera dane wymagane przepisami artykułu 226 ustawy o finansach publicznych. Przyjęte w projekcie wartości oraz ich objaśnienia uprawdopodabniają realizm prognozy. Planowane wielkości budżetowe w latach objętych prognozą zapewniają przestrzeganie zasady, o której mowa w artykule 242 ustawy o finansach publicznych. Z projektu wynika, że z prognozy kwoty długu sporządzona jest na okres, że prognoza kwoty długu sporządzona jest na okres, na który zaciągnięto oraz planuje się zaciągać zobowiązania, co wyczerpuje dyspozycję przepisu artykułu 227 ustawy o finansach publicznych. Prognozowana kwota długu na koniec 2023 roku wyniesie WP. Momencik, bo ja tu czegoś nie mam. Pani Malwinko, bo ja tu chyba czegoś nie mam. Druga strona się zapodziała, przepraszam, ale już mamy. Pan skarbnik jest czujny i wszystko ma. <clears throat> Prognozowana kwota długu na koniec 2023 roku wyniesie 6 200 000 złotych. Planuje się, że zadłużenie zostanie spłacone do końca 2030 roku. W okresie objętym prognozą przychody z tytułu kredytów i pożyczek są planowane tylko dla 2023 roku w kwocie 4 600 000 złotych, a rozchody z tytułu spłaty zaciągniętych i planowanych do zaciągnięcia w roku 2023 kredytów i pożyczek planowane są we wszystkich latach prognozy. W zakresie wydatków bieżących zwiększono wydatki na finansowanie kosztów obsługi zadłużenia w całym okresie objętym prognozą kwoty długu.
3. Z przedstawionych w projekcie danych wynika, że w latach 2023-2030 zostanie zachowana relacja, o której mowa w artykule 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. 4. Zakres przewidzianych dla organu wykonawczego upoważnień zamieszczonych w paragrafie 3 punkt 1 do 3 projektu uchwały w sprawie WPF nie wykracza poza dyspozycję wynikającą z artykułu 228 ustawy o finansach publicznych. Postanowienie paragrafu 3 ust. 4 litera b projektu uchwały w sprawie WPF w brzmieniu: w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa upoważnia się Zarząd Powiatu Kolskiego do dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu, dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu, nie odpowiada dyspozycji przepisu artykułu 111 punkt 3 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium państwa, który stanowi, iż w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy i w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego może upoważnić zarząd powiatu do dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej jednostki samorządu terytorialnego związanych z wprowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych przez jednostkę, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu tej jednostki. Nadto skład orzekający zauważa, że w podstawie prawnej projektu uchwały nie przywołano przepisu artykułu 111 punkt 3 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, a treść postanowienia paragrafu 3 ust. 4 litera b projektu uchwały w sprawie WPF nie koresponduje z zdaniem wstępnym postanowienia paragrafu 3 projektu uchwały. 5. Projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej wykazuje zgodność z projektem uchwały budżetowej na 2023 rok w zakresie wymaganym artykułem 229 ustawy o finansach publicznych w odniesieniu do danych dotyczących roku 2023. 6. W przedłożonym projekcie wieloletniej prognozy finansowej zachowano pełną ciągłość przedsięwzięć wieloletnich zaplanowanych w załączniku nr 2 do aktualnie obowiązującej wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata 2022-2027. W objaśnieniach do projektu WPF zawarto informację, iż zmiany w załącznikach załączonych nakładach finansowych oraz w limitach wydatków dla przedsięwzięć wieloletnich, które uwzględniono w załączniku nr 2 do projektu WPF w odniesieniu do zadań pod nazwą Erasmus plus 1 mobilność Edukacyjna osób ZSRCKU w Kościelcu, budowa północnej obwodnicy Koła w ciągu drogi powiatowej nr 3205P i budowa ulicy Toruńskiej w Kłodawie zostaną wprowadzone do WPF na lata 2022-2027 na sesji w dniu 24 listopada 2022 roku. Mając powyższe na względzie, skład orzekający postanowił jak w sentencji. Przewodnicząca składu orzekającego Zofia Ligocka.
Dziękuję. Przechodzimy teraz do przedstawienia uchwały Zarządu Powiatu w sprawie wniosku o wprowadzenie poprawek do projektu wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Bardzo proszę, przedstawi ten projekt pan skarbnik Zygmunt Sołtysiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Uchwałą zarządu z dnia 7 grudnia przyjęto wniosek o wprowadzenie właśnie poprawek do projektu wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata 2023-2030. Te poprawki sprowadzają się do następujących kwestii. Zarząd wnioskuje o przywołanie właśnie przepisu artykułu 111 punkt 3 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa z uwagi na upoważnienia, które w tym projekcie uchwały się znalazły, upoważnienia dotyczące korzystania ze środków z Funduszu Pomocy. Następnie zarząd wnioskuje w tych autopoprawkach o zwiększenie dochodów majątkowych o 15 tysięcy złotych pochodzących z pomocy finansowej z budżetu gminy Kłodawa na zadanie dotyczące ulicy Łąkowej. Następnie, i to jest rok 2023, następnie zarząd również wnioskuje o przyjęcie po stronie dochodowej i po stronie wydatkowej promesy wstępnej z Polskiego Ładu dotyczącej przebudowy drogi powiatowej w miejscowości Turzynów w gminie Chodów. I tutaj powiat kolski otrzymał w promesie dofinansowanie w wysokości 1 960 000 złotych. Tylko przypomnę, że dotyczy to roku 2024, Tak jest planowane zadanie w latach 2023-2024 i to ten temat właśnie wystąpił po przekazaniu projektu zmian, projektu nowej wieloletniej prognozy finansowej, przepraszam, nie zmian, tylko nowej wieloletniej prognozy finansowej. Do tego <clears throat> są przesunięcia <clears throat> dotyczące limitów odnośnie przychodów, odnośnie tych projektów unijnych, które na ten moment mamy zaplanowane, a mianowicie dwóch projektów w Starostwie Powiatowym i jednego projektu w Zespole Szkół w Kościelcu. Następnie propozycje są nowe dotyczące przesunięcia kwoty 270 tysięcy złotych odnośnie zakończenia dokumentacji, sporządzania dokumentacji na budowę północnej obwodnicy Koła w ciągu drogi powiatowej nr 3205. I tu jest to przesunięcie tej kwoty 270 tysięcy plus nowe 30 tysięcy, czyli przesunięcie, w finale zabezpieczenie kwoty 300 tysięcy złotych na dokończenie tej dokumentacji. Następnie dostosowanie takie formalne, jeśli chodzi o zakup tablic, o którym już wcześniej mówiłem, w Starostwie Powiatowym i na usługi ochrony, dostosowanie limitów wydatków w tym 2023 roku do łącznych nakładów finansowych. Dalej właśnie wprowadzenie nowego przedsięwzięcia, przebudowa chodnika wraz z infrastrukturą na odcinku ulicy Łąkowej w Kłodawie, gdzie łączne nakłady na ten moment wyniosłyby 90 tysięcy i w całości dotyczyłyby roku 2023. I ostatnie przedsięwzięcie, o którym już przed chwilą mówiłem, to wprowadzenie właśnie przedsięwzięcia pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr 3412P w miejscowości Turzynów w gminie Chodów i na to zadanie planowana by była kwota 2 050 000, z czego właśnie ten 1 960 000 pochodziłby z promesy z Polskiego Ładu. Czyli na etapie planowania byśmy do tego zadania z budżetu powiatu plus budżet gminy Chodów dodalibyśmy 90 tysięcy złotych.
Także to tak wygląda ten temat i dodatkowa zmiana do tej nowej wieloletniej prognozy finansowej, bo tutaj idziemy w tym kierunku w przypadku naszego powiatu, że Państwo uchylacie tą starą wieloletnią prognozę finansową i wywołujecie nową. Także tak gwoli przypomnienia tylko, nie? I ostatnie dodatkowe zadanie to jest właśnie korekta w przedsięwzięciu dotyczącym zakupu piasku i soli do zimowego utrzymania dróg w sezonie 2022-2023, w sezonie zimowym, gdzie jest propozycja właśnie zwiększenia o 200 tysięcy złotych na łącznych nakładów finansowych. 190 tysięcy byłoby w roku 2022. Tutaj mamy pomyłkę, bo 21, ale to dotyczy 22 roku 190 tysięcy i 23 rok 330 tysięcy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu skarbnikowi za przedstawienie projektu. Przechodzimy teraz do dyskusji. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos? Czy są jakieś pytania, są jakieś wyjaśnienia potrzebne? Przedmiotowa uchwała oczywiście była konsultowana w komisjach, tak, czy nawet w dużej komisji jednej, bo też tak to wygląda, nie wiem. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję. Przechodzimy wobec powyższego do głosowania w sprawie poprawek do projektu wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Bardzo proszę o oddanie głosu. Dziękuję. Głosowanie w sprawie poprawek do projektu wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Jednogłośnie przegłosowaliśmy ten proponowany projekt poprawek. Teraz przystępujemy do głosowania w sprawie projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030, tego już wraz z poprawkami. Bardzo proszę o oddanie głosu.
Ale głosowałem i nie wiem czemu nie tego.
Dziękuję. Uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego na lata 2023-2030 wraz z poprawkami została przyjęta jednogłośnie 19 głosami za. Szanowni Państwo, ogłaszam kilkuminutową przerwę. Kto z Państwa nie zaopatrzył się jeszcze, a miałby ochotę, to za drzwiami tutaj na korytarzu mamy kiermasz. Bardzo proszę. Tak, te pieniążki wiadomo, one idą dla osób, które myślę, że bardzo tego też